Siema ludzie, jak możecie się wywnioskować po tytule, będziemy się uczyć piosenki Jesienne Nutki. Jeśli ktoś z mojej klasy to ogląda, szacun, że w ogóle wygrzebaliście ten odcinek, więc to są tylko próby. Ja nie mówię, że od razu umiem dobrze grać i dlatego ten odcinek się nazywa, że to są moje próby. Hmm. Dwa razy to się zawsze robi, ale według mnie dźwięk G jest trochę za wysoki. Hmm. Chwila, moment, czekajcie. Dobra, już chyba wiem, jak to trzeba, po prostu jak zrobić dobre zadęcie, żeby ten dźwięk nie był taki piskliwy. Spróbujmy. Nie kurde. Nauczyłem się już, żebym się tak ucieszył, że mi ten dźwięk wychodzi, aż w końcu zepsułem. No nie. I znowu to tak piszczy, no nie. Według mnie było nie najgorzej. Jeszcze raz powtórzmy to. Nie! Leo, cicho bądź. Nie. Zaczyna mnie to wnerwiać. Chwila, moment. Dobra. Powinno być trochę lepiej. Powinno być, ale nie wiem, czy będzie. Dobra. Według mnie było bardzo dobrze. Chociaż według mnie to jest tyle na dzisiaj. Może będzie więcej piosenek na flet, jak się nauczę jeszcze jakieś fajnie grać. Więc jak na razie, no to bye! O nie! Zapomniałem o jednej rzeczy. Że najpierw trzeba kliknąć Q A guzik.